Dzień dobry moi kochani. Witam serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj ostatni dzień miesiąca, a więc podsumowanie premier wrześniowych. We wrześniu mieliśmy Klub Milionerów, Ekstralinię, Gruby Portfel, Czas na premię i Lotek. Lotki mam aż 3, niech mają 3 szanse, bo to są takie małe za złotóweczkę, to wiecie, trzeba drapać więcej, żeby coś trafić. I do tego wyzwanie, które rzuciła nam Reginka. Gina, nasza Wicka, z numerem 17, 18, z tej samej paczki miało być. A więc Reginko, w końcu mogę przyjąć to wyzwanie i nagrać te dwie zdrapki. Czy uda mi się pobić Twój wynik? Wątpię. Wyzwanie na końcu, a na razie na początek premierki. No to zacznę sobie od słoników. Czy znajdę słonia z numerem 51? Jest motyl, zegar, liść, piłka. Drugi lotek numer 53. Jest zegar, korona, cytryna, słońce. I ostatni słonik numer 31. Jest słoń, czyli do 3 razy sztuka. Truskawka i liść. Słonik daje złotóweczkę. Ale jest, nie wyląduje słonik w koszu. No dobra, no to teraz ty za piątkę. Czas na premię numer 1. Ja lubię jedyneczki i czasami jedyneczki lubią mnie. Dlatego ja je lubię. <laughs> Szukam 6, 32, 21, 14 i tą gumkę do mazania. Jeszcze jej nie widziałam. A mam 16, 12, 30, 7 i 33, 36, 17, 23, 4 i 24. Tu się odsłoniło B, ale jedna nic nie oznacza, jak się odsłoni, tylko zawsze niechcący się odsłaniają. Czyli ani liczby, ani gumki znowu nie wymarzę pustaków. Gruby portfel numer 44. Możecie napisać w komentarzu, która zdrapka, która premiera wrześniowa najbardziej Wam się podoba, albo która była dla Was najszczęśliwsza. Ja bardzo czekałam na Ekstralinię.
9, 31, 17 i 29. I jeszcze pliczek można znaleźć, a ja mam 2, 12, 7, 16 i 19, 28, 24, 32, 8 i 33. Dobra, no to teraz te większe. Ekstra linie może na koniec. A teraz Klub Milionerów z numerem 10. 34, 17, 11, 33, 9 i 45. Takich będę poszukiwać. Byłoby miło, aby się któraś z nich powtórzyła tu niżej. A ja mam 12, 37, 23, 21 i 36. Pierwszy rząd pusty. 38, 42, 26. Ja nie mam dwudziestek. I 10, 4, 5, 46, 24, 19, 8, 29, 35, 31 i 15. I ostatni rządek. 47, 3, 7, 13 i 27. Pusto. Takie podsumowanie. Nieładne, tylko jeden słonik się spisał. Jeszcze ekstra linię z numerem 23. To jest cały czas paczka premierowa. Liczę na coś większego niż do tej pory wydrapałam. Okulary i słoń. Tu jest słoń, okulary.
Słoń, słoń i dwa razy okulary, a tu jeszcze są okularki. Następne symbole to kwiatek i krabik. Kwiatek i krabik. Tu jest krabik, tu jest kwiatek, kwiatek i tutaj jeszcze kwiatek na dole. <clears throat> Kolejne to leżak i czapka. Leżaczek, tu są czapki. O, tu z leżakiem. Leżak, czapka. Leżak, leżak, czapka. Motyl i wiatrak. Motylki były, bo mi się myliły z krabem, więc gdzieś tu są. Tu jest motylek, tu jest wiatrak. Motyl, motyl. Dobra, dalej diament i parasol. Czy to gdzieś było? Tu jeszcze była czapka. Diament, parasol. Tu jeszcze czapa. Nie ma diamentu ani parasola. No to dalej piłka i balony. Tu są balony, balony, balony. I tu balony. A tu był diamencik na dole. Jeden, ale był. Sakwa i serce. Sakwa, serce. Nie ma. Dzwonek i arbuz. Mam nadzieję, że nie będę tego arbuza tak długo szukała jak na filmiku u Mateusza. <laughs> R. Mateusz stworzył fajny filmik o mnie. Uśmiałam się. Nakrzyczałam na cały dom ze śmiechu. Także kto nie widział, zapraszam. I jeszcze raz Mateuszowi bardzo dziękuję za tą fajną parodię. Świetne pomysły Mateusz ma, świetne, także bardzo, bardzo dziękuję. To było naprawdę dobre. <laughs> Dzwonek i arbuz, dobra. Wydrapałam, nie szukałam tak długo jak u Mateusza. Kluczyk i księżyc. Tu jest księżyc. Tu jest kluczyk.
I tu jest księżyc. Dalej lody, cytryna. Tutaj lody, cytryna, lody. No. Podrapane. Czy będzie jakaś linia? Klapki i rolki. Klapki były, ale rolki. Tu są klapki. I tu są klapki. No rolek nie ma. Następne symbole rower i biedronka. Tu jest biedroneczka, rower. I to by było na tyle. Kolejne korona i kości. Kości, kości. Korona, kości. Tu są kości, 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 kości. Korony nie ma, a więc linie puste. No to z premierowych zdrapek spisał się tylko jeden słonik, dając złotóweczkę. Tutaj taki ładny słonik jest. A premierki były na kwotę 43, ale dlatego, że słoniki miałam 3, a ogólnie 41. No i jeszcze wyzwanie od Reginki, numer 17, 18, 18, druga pensja. Czy pobije wynik? Zaraz się okaże. W 17 szukam 1, 8, 22 i 21. I worka. A mam 19, 2, 6, 7 i 23, 33, 18, 29, 13 i 30. 17 moja jest pusta. I w 18 teraz, co ja tu znajdę? Szukam 19, 36, 34 i 26. A mam 28, 14, 21, 11 i 27. Drugi rządek 17. Oj, chyba cię, Reginko, nie pobiję.
Zapowiada się u mnie pusto, o właśnie. Ale wyzwanie przyjęłam, spróbowałam i tak jak wiedziałam, że Cię nie pobiję, bo Ty jesteś mistrzynią, jeśli chodzi o wybieranie numerków. A więc z dzisiejszego odcinka mam złotóweczkę w słoniku na pomnożenie. Dziękuję pięknie za obecność. Zapraszam na kolejne odcinki, oby październikowe były pełne perełek. Życzę tego sobie i Wam, wszystkim drapiącym. Do usłyszenia, miłego dnia. Pa, pa!